Witajcie! Jesteśmy właśnie w naszym salonie przy ulicy Bolesławieckiej 1 we Wrocławiu. Wszystkie te sukienki również znajdziecie na www.laversa.pl. Dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować takie modele lekkie, zwiewne, między innymi sukienka Cindy na przebranie lub na wesele dla gości weselnych lub teraz szykują się bale też gimnazjalne lub podstawówkowe, także serdecznie Was zapraszamy. Ten model akurat występuje od rozmiaru 34 do rozmiaru 40. Piękne też modele, tak jak nasza sukienka Merca w przepięknej kolorystyce. Długość akurat 7 ósmych i ten model występuje do 44 rozmiaru. Oczywiście nasz bestseller, czyli sukienka Zandra. Idealna propozycja dla mamy komunijnej, gości weselnych, piękna, klasyczna, do wykorzystania z guziczkami, dwurzędówki, dekolt kopertowy, no i rękawy szyfonowe. Ten model występuje do 50 rozmiaru w różnej wersji kolorystycznej. Nie zabraknie również propozycji dla panien młodych, takie krótkie sukienki, góra koronka, dół taki lekki, zwiewny, to jest akurat model Adana. Jeszcze posiadamy model Taza w wersji hiszpankowej. No i oczywiście piękne jeszcze sukienki, takie mocno tiulowe dla panien młodych. Naprawdę jest tego ogromny wybór, także serdecznie Was zapraszamy tutaj na miejsce, na Bolesławiecką 1 we Wrocławiu i na www.laversa.pl.